Serdecznie chciałbym na początku pozdrowić wszystkich tych, którzy przybyli tutaj na spotkanie dotyczące obchodów 30-lecia powstania OPZZ. Chcę to zrobić jako przewodniczący grupy inicjatywnej, która zakładało naszą centralę, jak i również ta osoba, która była organizatorem spotkania Zgromadzenia Związkowego w Szombierkach. Zdaję sobie sprawę, że powołanie Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych przeszło do historii. I miałem tą świadomość, ogłaszając powstanie tej struktury. Tworzyliśmy strukturę niezależną, demokratyczną. Niezależną od władz, wszelkich władz. Te, które polityczne, gospodarcze. Tworzyliśmy je wbrew tą centralę, wbrew istniejącemu prawu. Nie było prawa do tworzenia centrali. Myśmy na to nie patrzyli. Myśmy robili swoje. Wychodziłem jako przewodniczący grupy inicjatywnej z założenia, że słabi to z prawa korzystają, silni to prawo tworzą. Tworzyliśmy to jako grupa inicjatywna powstała 7 listopada 1984 roku, w której to podpisało się pod chęcią tworzenia centrali 59 przedstawicieli organizacji związkowych. To nie byli wszyscy. Niektórzy nie rozumieli, że trzeba taką centralę tworzyć. Władza oczywiście za fakt tego, że grupa inicjatywna utworzyła centralę, jakoś się odpłaciła. Odpłaciła się tym, że nigdy nie uhonorowała tych 59 ojców założycieli OPZZ. A i obecne władze nie kwapią się, hołubiąc inne centrale związkowe, które powstawały na podstawie porozumienia zawartego z władzą, że tworzymy centralę. Myśmy jako grupa inicjatywna nie podpisywali z nikim żadnej zobowiązania czy porozumienia, że będziemy tworzyć centralę związkową. Myśmy ją po prostu tworzyli. Grupa inicjatywna wykonała dużą pracę, o czym wskazał chociażby fakt, że z 59 ojców założycieli, którzy byli we wrześniu, w Bytomiu, w Szombierkach było już 95 organizacji ponadzakładowych, które utworzyły, powołały do życia OPZZ. Oczywiście spotkanie w Bytomiu organizowała federacja, którą ja miałem zaszczyt kierować, to jest Federacja Kopalń Węgla i Przedsiębiorstw Robót Górniczych. Organizowaliśmy w Bytomiu, w tym miejscu, gdyż tam były odpowiednie warunki, takie prozaiczne, odpowiednia sala, ale jednocześnie w Bytomiu powstała jedna z pierwszych organizacji zakładowych Odrodzonego Ruchu Związkowego.
Oczywiście ja Bytom mogę wspominać i mile, i niemile. Mile oczywiście to, że utworzyłem OPZZ, które było moim takim dzieckiem, a jednocześnie niemile, bo przegrałem wybory. Ale tu się temu też nie za bardzo dziwię, ponieważ ja miałem taką ksywę. Moric to człowiek nieobliczalny i niesterowalny. Takiego nikt nie chciał mieć jako przewodniczącego OPZZ-u. Ani ewentualnie władza oddziałująca na delegatów, jak również sami delegaci. A i ba. I również ci niektórzy z pracowników, którzy bali się takich moich troszeczkę pomysłów, trochę szalonych. Ale się okazuje, że te szalone pomysły dały efekt. Minęło 30 lat. OPZZ zmieniło się już pokolenie. OPZZ istnieje. Przez wszystkie te 30 lat nigdy nie zdradził ludzi pracy, nigdy się nie podpisał za odbieraniem uprawnień dla świata pracy, w odróżnieniu od innych central związkowych. Dlatego chcę podziękować wszystkim tym, co przez te 30 lat się zaangażowali w działalność związkową, a również tym, którzy teraz są i działają w OPZZ-cie, życzyć, aby w swoim działaniu byli aktywni, byli troszeczkę bardziej samodzielni i życzę jeszcze jednego, żeby mieli tak chociaż troszeczkę szaleństwa, bo tylko tacy ludzie potrafią zmieniać historię i coś w życiu zrobić. Dziękuję wszystkim za uwagę.